Codziennie oglądamy sto siedemdziesiąt osiem reklam. Twój laptop i twój telefon śledzą praktycznie każdy twój ruch, aby wysyłać ci jak najbardziej spersonalizowane reklamy i namówić cię do zakupu. Na pewno nie raz byłeś świadkiem takiej sytuacji, w której szukałeś jakiegoś produktu albo rozmawiałeś o nim ze znajomym, a później w twoim telefonie wyświetliła ci się jego oferta. Reklamy są dostarczane i konstruowane w taki sposób, aby wyciągnąć od ciebie jak najwięcej pieniędzy. Dlatego jeśli chcesz skutecznie się przed tym bronić, to dziś powiem Ci, w jaki sposób firmy Tobą manipulują. Kocham swojego iPhone'a. Specjaliści od reklamy nieustannie zadają sobie pytanie, jak to jest możliwe, że racjonalny klient jest w stanie zapłacić więcej za tę samą rzecz tylko dlatego, że jest na niej logo jakiejś marki. Każdy z nas ma tendencję do tego, żeby myśleć, że moje decyzje zakupowe są racjonalne. Niestety badania potwierdzają zupełnie coś innego. Warto przytoczyć tutaj badania wykonane przez naukowców z Uniwersytetu z Duke. W badaniu tym uczestnikom wyświetlono logo firmy Apple i logo firmy I B M, a następnie poproszono ich o wykonanie kreatywnego zadania. Jak się okazało, uczestnicy, którzy widzieli logo firmy Apple, wykonywali zadanie zdecydowanie bardziej kreatywnie niż ci, którzy widzieli logo firmy I B M. Dlaczego? Nie chodzi o to, że logo firmy Apple ma jakieś niesamowite właściwości. Jest to wynikiem reklam firmy Apple, która przedstawia swoje urządzenia jako produkty dla ludzi z pasją, z wizją dla ludzi kreatywnych. Reklamy te są tak mocno w nas zakorzenione, że wystarczy tylko krótka ekspozycja na logo firmy Apple, abyśmy utożsamili się z tą marką i wyzwolili swoją kreatywność. Poza tym na pewno nie raz zdarzyło Ci się powiedzieć, że kochasz jakąś markę albo nienawidzisz jakiegoś brandu. Według neurobiologów nasze podejście do firm jest takie same jak podejście do ludzi. Profesor neurobiologii Michel Platt postanowił sprawdzić to, podłączając do rezonansu zarówno użytkowników firmy Apple, jak i użytkowników firmy Samsung. Jak się okazało, kiedy użytkownikom iPhone'a wyświetlano urządzenia firmy Apple, to w ich mózgach aktywizowały się obszary, które odpowiadają za reakcję na członka naszej rodziny lub bliskiego przyjaciela. Natomiast reakcja użytkowników Samsunga na urządzenia firmy Samsung była neutralna. Dzieje się tak, ponieważ firma Apple pokazuje swój sprzęt nie tylko jako zwykłe urządzenia, ale jako część naszej tożsamości i naszego życia. Techniki te wykorzystują także inne firmy. Marki takie jak Nike, Adidas czy Guess przedstawiają swoje produkty nie tylko jako zwykłe ciuchy, ale jako część tego, kim jesteśmy. Chcą, abyśmy poczuli, że kiedy kupujemy ich produkty, stajemy się częścią jakiejś społeczności, która nas określa i wyróżnia. Jednak warto zadać sobie pytanie, czy fundamentem tego, kim jestem, powinny być ciuchy, które noszę, albo urządzenia, które używam. Prawdziwa wartość produktów premium.
George Foch kiedyś stwierdził: ludzie kupują rzeczy, których nie potrzebują, za pieniądze, których nie mają, żeby zaimponować ludziom, których nie lubią. Te zdanie dokładnie opisuje działanie marek premium. Jeśli obiektywnie spojrzymy na marki premium, to firmy takie jak Prada czy Louis Vuitton nie dostarczają nam jakichś wyjątkowych przedmiotów. Nie są one wykonane z najwyższej jakości materiałów, nie są one też przygotowywane w jakiś specjalny sposób. Tak naprawdę produkty te, pomimo że mają naszywki Made in Italy, bardzo często są wykonywane przez chińskich pracowników sprowadzonych do włoskich szwalni. Jedynym powodem, dla którego ludzie kupują te produkty, a czasami są nawet w stanie stać w kilkugodzinnych kolejkach tylko dlatego, że wyszło coś z jakiejś limitowanej edycji, jest to, że produkty te dają im poczucie prestiżu i wyjątkowości. Weźmy na przykład firmę Gucci. Torba tej marki kosztuje około sześć i pół tysiąca złotych. Natomiast wyprodukowanie takiej torby to koszt zaledwie pięciuset dwudziestu złotych. To oznacza, że wartość tej torby to zaledwie osiem procent ceny, natomiast dziewięćdziesiąt dwa procent to marża, jaką zarabia firma. Pomimo że za pięćset sześćset złotych jesteśmy w stanie kupić naprawdę wysokiej jakości produkt, to jednak wiele osób wybiera marki premium, sowicie za to przepłacając, tylko dlatego, że znajduje się tam ich logo. Warto również zwrócić uwagę na klientów marek premium, ponieważ wcale nie są nimi ludzie bogaci. Większość z nich to ludzie z niskim bądź średnim miesięcznym przychodem. Wiemy to, ponieważ według danych rynkowych większość produktów premium jest kupowana na raty. Pytanie tylko, czy jeśli nie stać mnie na jakiś produkt, to czy powinienem się zadłużać, aby go kupić? Influencer, manipulant. Wpływ autorytetów na nasze decyzje jest tak duży, że w znanym badaniu Milgrama uczestnicy byli w stanie porazić drugą osobę śmiertelną dawką prądu tylko dlatego, że człowiek w białym kitlu kazał im kontynuować badanie. Twórcy reklam oczywiście znają moc tego wpływu i często go wykorzystują. Na przykład w reklamach leków zazwyczaj występują aktorzy w przebraniu lekarza, ponieważ aktor w kitlu lekarskim jest zdecydowanie bardziej przekonywujący niż ten sam człowiek bez profesjonalnego przebrania. Natomiast aby wpłynąć na młodszą widownię, firmy zatrudniają gwiazdy i znanych influencerów, ponieważ młodzi ludzie, którzy utożsamiają się z daną gwiazdą lub influencerem, są niezwykle podatni na reklamy z ich udziałem. Dobrym przykładem mogą być kolejki po lody Ekipy lub coraz większa ilość produktów, które są reklamowane twarzami znanych influencerów, takie jak płatki śniadaniowe czy batony. Warto jednak zwrócić uwagę na to, czy dany produkt jest wart swojej ceny, ponieważ influencer może reklamować coś tylko z chęci zysku, a nie dlatego, że jest to dobry produkt. Sylwester Wardęga na swoim kanale YouTube często ujawnia afery, w których influencerzy dla zarobienia pieniędzy namawiali swoich fanów do zakupu słabych jakościowo produktów, co później kończyło się reklamacjami i oburzeniem oszukanych klientów.
Jak uodpornić się na reklamy? Po pierwsze, musimy sobie uświadomić, że zakupy nie przynoszą nam szczęścia. Jak ukazują badania, najwyższy poziom szczęścia jest w momencie, kiedy kupujemy dany produkt. Natomiast w momencie, kiedy odchodzimy od kasy, poczucie szczęścia po prostu z nas upływa. Dlatego przy każdym swoim zakupie zadajmy sobie pytanie, czym jest dla mnie ten produkt? Czy naprawdę go potrzebuję i czy mnie na niego stać? Bo jeśli nie chcemy utonąć w długach i rzeczach, których nie potrzebujemy, to podejmujmy świadome decyzje i pamiętajmy, że nie zawsze cena i popularność danego produktu świadczą o jego jakości. Dajcie znać, czy jesteście świadomi, jakich trików używają firmy, aby wami manipulować. A jeśli podobał się wam dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek. Natomiast po więcej materiałów edukacyjnych zapraszamy na naszą stronę odnaleźć siebie kropka edu kropka p l. Do zobaczenia!